Michałowi Kaczyńskiemu chyba też trudną prawdę na temat Zielonego Ładu. Nagranie nie jest najlepsze technicznie, ale warte wyemitowania. Dotyczy Zielonego Ładu, który nie jest obowiązkowy.
Kiedy słyszę ten postulat rolniczy ład do kosza, czy, czy zielony ład do kosza, no to trzeba jednak sprawiedliwie powiedzieć, że właściwie każdy rolnik może sam to zrobić, jeżeli już uważa, że powinien to wyrzucić do kosza, dlatego że te wszystkie przepisy dotyczące ugorowania, dotyczące ekoschematów i innych, i innych wymagań, one są dobrowolne, to znaczy wystarczy nie złożyć wniosku o dopłaty bezpośrednie i nie podlega się wtedy żadnym rygorom.
Odrzucić, ale tak jednoznacznie odrzucić.
My będziemy protestować, ale pokojowo i my sobie poradzimy z tym. Niech nam,
Słyszeliście? Zielony Ład wprowadził PiS. Zielony Ład jest obowiązkowy, ale jak go nie, nie, nie wdrożysz, no to dupa z dotacji unijnych. I to zrobił PiS rolnikom. PiS swoim wyborcom.
niech nam politycy się w to nie mieszają.
Na szczęście nie wszystkie rolnicze związki i organizacje
I piszą, miasto z chłopa drwi i szyderuje, zobaczymy jak głód poczuje. Od razu na Ukrainę, w kamasze na Ukrainę. Albo niech se na tej roli będzie i zakaz kupu od niego. Całkowity zakaz. Niech se produkuje na własne potrzeby. A my, ludzie z miasta, naprawdę, z Ukrainy se zamówimy. Nie, nie potrzebujemy was, zdrajcy pisowskie. Nie używajcie flag tylko biało-czerwonych, błagam was, to są polskie flagi, nie rosyjskie.
posługują się takimi hasłami, ale zdecydowana większość ma zamiar zaostrzyć protest.
Słyszycie?
dwudziestego marca w miastach wojewódzkich
I to jest właśnie ta tragedia.
na drogach dojazdowych.
A zobaczcie przecież, zobaczcie, wam jedną rzecz pokażę.
Związki i
Uważa, że powinien to wyrzucić.
To zdrajca polski, zdrajca, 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 zdrajca.
Zielonego Ładu. Na Zielony Ład powstał w Warszawie pod hasłem Ładu Komisji Europejskiej.
O, zobaczcie. Rolnictwo Europy. To je wysadził. Pan z PiSu.